Cześć. Wiecie co? Mam coś wam do powiedzenia, bo właśnie w galerii mam kilkanaście zdjęć z księżycem dzisiaj i większość z nich jest zrobionych na jasności 0, czyli na tej realistycznej, której widać u mnie. No więc tylko niektóre są w normalnej jasności telefonu albo w największej. Bo tak bawię się jasnością telefonu, jak nagrywam, rozumiecie? I jeżeli chcecie zobaczyć, w jakich jasnościach ja to robię i jak ja to robię, to chodźmy, ok? Tylko będę musiał powiedzieć starej, że idę. No nie? Bo ona się tak wkurza, jak jej wchodzę. Jeszcze film ogląda i nie mogę do niej gadać. I nie mogę gadać przy niej, bo za chwilę ona zacznie gadać i potem co będzie z filmu? No gówno, nie? Dobra, raz się tylko żyje. Drugiego życia już się nie otrzyma, więc odpinam telefon. To tylko butelka po coli się przewróciła. Tu. Dobra, idziemy.
Nie. Dałeś słowo. Weź miecz, nim będzie za późno. Chwyć go. Prędko. Głupcze. Sprowadziłem go tu resztką swoich mocy. Wrócił teraz do Artura, jedynego, który był go godzien. Mogłeś ją zatrzymać. Przynajmniej nie zobaczę, jak świat obraca się w nicość.
Cholera. Dobra. Okej. Czyli najpierw nagrywałem spod lusterka ten księżyc, a następnie bawiłem się jasnością. Środkową, najwyższą i najniższą. Tą, co akurat było widać akurat moim okiem, nie? Rozumiecie? No, to co normalnie widać. No. I też przybliżałem, ale gwiazdka to jak była widoczna nagle, tak się nagle schowała. Bo to są chmury jeszcze te dodatkowe, które się przesuwają. To już inny dzień, proszę państwa, to zależy od pogody. No nie? Dobra, cześć, bo już nie chcę przeciągać.